Dzisiaj pokażę Państwu, jak tworzymy wydarzenia, które będą widoczne na kalendarzu u Państwa na stronie. Aby dodać takie wydarzenie, należy wybrać początkową godzinę rozpoczęcia i w okienku Dodaj rezerwację wybrać Dodaj jako wydarzenie. Wówczas okienko pojawi się od wydarzenia. Wpisujemy godzinę zakończenia naszego wydarzenia, maksymalną ilość osób, jaka może uczestniczyć w tym wydarzeniu oraz cenę za osobę. Następnie należy podać tytuł, na przykład szkolenie z farbowania, opis danej usługi oraz możemy wybrać sobie kolor zarówno tła, jak i czcionki. Możemy również zaznaczyć, że dane wydarzenie jest cykliczne. Załóżmy, że zrobimy wydarzenie, które będzie powtarzane przez najbliższe 3 tygodnie. System sprawdza, czy terminy są wolne i zapisujemy takie wydarzenie. Jak widać, pojawiło nam się ono w naszym kalendarzu. A sprawdźmy, jak wygląda takie wydarzenie od strony klienta, czyli na Państwa stronie. Jest kalendarz, odświeżmy go. I tutaj widać, że pojawiło się faktycznie szkolenie z farbowania. Klient, aby umówić się na takie szkolenie, musi w nie kliknąć i zarejestrować się. Jeżeli natomiast do Państwa się umówi ktoś na takie szkolenie, należy również otworzyć rezerwację i dodać klienta. Dodajmy sobie. Tym razem poszukamy klienta od imienia. Podświetlili nam się klienci. Wybieramy i ilość osób, które będzie uczestniczyło z tym klientem. Wybierzmy 2 i zapiszemy naszą rezerwację. Teraz proszę zauważyć, co nam się zmieniło. Oznaczenia, które są w tym okienku rezerwacji. Na początek 2 z 10, czyli mamy zapisane dwie osoby z 10 możliwych. Tutaj mamy znaczek, że jest to rezerwacja grupowa, natomiast 1 z 4 rezerwacja cykliczna. Jak widać, wcześniejsza rezerwacja ze szkolenia dla barberów nie była rezerwacją cykliczną i ma obecnie 3 klientów. Sprawdźmy, czy faktycznie jest 3 klientów. Tak, widzimy, że pani Irena zapisała 3 osoby. W momencie, kiedy będziemy mieli zapisanych wszystkich 10 z 10, zostanie zablokowana możliwość umawiania się od strony kalendarza, który pojawi się u Państwa na stronie. Dziękuję.